No i chciało się, jak to mówią, nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka, tym razem mnie poniesiono na YouTube i to tu, bo nie tylko już na antenę Halo Radia, nie tylko już do czytania portalu S K kropka P L i S K Rock. Zapraszam Was także bardzo serdecznie tu, na te moje skromne kanały na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze i na YouTubie. Codziennie o godzinie punktualnie siedemnastej zero zero będziemy nadawali program z jednym lub dwoma gośćmi na początek na żywo. Będą to osobowości świata kultury, sztuki, muzyki, teatru i prawa również, bo od prawa zaczniemy ten pierwszy odcinek już w najbliższy poniedziałek punktualnie o godzinie siedemnastej zero zero. Państwa i moim gościem będzie na początek sędzia Paweł Juszczyszyn. Połączymy się prosto z Olsztynem, bo tam sędzia prawdopodobnie po raz pierwszy od kilkudziesięciu miesięcy represjonowania go przez aparat rządowy być może będzie mógł orzekać. Jest decyzja w tej sprawie. Zobaczymy oczywiście, czy prezes Ol-, Olsztyńskiego Sądu wywiąże się z tej decyzji i no, będzie przestrzegał prawa. To okaże się już o siedemnastej w najbliższy poniedziałek. Z kolei godzinę później, po godzinie osiemnastej, będzie moim gościem również niezawisły, również niezłomny i wyjątkowy sędzia Igor Tuleja. Podyskutujemy tu, w tym mikrostudio. Po pierwsze o tym, czym jest praworządność, po drugie wyjaśnimy tą zawiłą, tą skomplikowaną sytuację prawną wszystkim tym, którzy nie do końca jeszcze ją rozumieją. Sędzia Igor Tuleja opowie Państwu o swojej sytuacji, ale też o represjach, o wyjątkowo przykrych przygodach, które spotkały go w wyniku tego, że po prostu chciał przestrzegać prawa. To wszystko i wiele więcej. Codziennie, już nie tylko na tej konwencjonalnej antenie, ale także tu w internecie wyjątkowi goście, ciekawe osoby, mnóstwo spostrzeżeń i również Państwa głos na naszej antenie. Można będzie z nami się łączyć, można będzie również dołączyć do naszej transmisji i samemu spytać tych wyjątkowych ludzi, o co tylko macie tylko Państwo ochotę. Adam Bysiek, zapraszam na YouTube'a, na Facebooka i na Twittera, czyli do Periscope codziennie o godzinie siedemnastej. Mam nadzieję, że Państwa nie zabraknie. Do usłyszenia i jak widać też do zobaczenia.